Witajcie na moim kanale. Dzisiaj bardzo krótki filmik, dlaczego nie warto być sknerą i nie warto oszczędzać na sprzęcie. Przedwczoraj zamówiłem <clears throat> sobie sprzęt, sprzęt, manierka pięćdziesiąt osiem i kubek do zestawu Crusader. W Allegro wpisałem w wyszukiwaniu B C B Crusader. Wyskoczył mi więc, w jakiś sposób musiał się podlinkować. Produkt jest firmy M F H. Jest dopuszczony do kontaktu z żywnością, jak widać. Kubek spełnia swoją funkcję, no jeżeli nie jest dziurawy, to zawsze będzie spełniał, tak, bo można z niego pić. Manierka też powinna spełniać swoją funkcję, ponieważ generalnie od manierki możemy wymagać tylko tego, żeby była do przenoszenia wody, a nie żeby była śmiga, tym, no, sikawką na śmigus dyngus. Także taki zestaw na Allegro kosztuje około dwudziestu złotych. Tyle zapłaciłem. Oryginalny Brytyjczyk, na którego się nie połakomiłem, używany, kosztuje trzydzieści cztery złote, trzydzieści dwa złote, zależy jaki. No i właśnie dlatego pluję sobie w brodę, nie dlatego, że po-, posępiłem się i nie kupiłem sobie o dwadzieścia złotych droższego sprzętu, bo chciałem mieć nowy, a nie używany. Nie z demobilu, ale nowy, ze sklepu i tak dalej. Nie dlatego, tylko dlatego, że chciałem wziąć ten sprzęt jutro w teren, bo idę pod namiot. No i tyle. Także smutne to. Dziękuję za obejrzenie tego materiału. Oczywiście zostańcie w duchu i nie kupujcie badziewia.